Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Stało się coś niesłychanego, mianowicie Zełenski w końcu zadeklarował konieczność rozmawiania o pokoju z Putinem. Powiedziałbym, że piekło zamarzło, ale po tylu razach to tam mamy już zero absolutne. W każdym bądź razie jest to wyjątkowe wydarzenie. Równie wyjątkowe jest wytłumaczenie. Nagle okazało się, że Ukraina traci jednak ludzi i to traci na tyle, że nie może sobie pozwolić na dalszy rozlew krwi. Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy. Do realnych rozmów to jeszcze daleko, ale coś tam za kulisami jednak się zmienia. Nie wierzę, że ta decyzja nie była konsultowana z kimś spoza Ukrainy. Na tę chwilę sam Biden ma problemy z utrzymaniem się na stołku, a to on jest na tę chwilę główną osobą podtrzymującą ten projekt. Więc możliwe, że w końcu zapadła jednak decyzja o powolnym zwijaniu się, a Zełenski nie chce skończyć w rowie, więc postanowił trochę uprzedzić fakty. Oczywiście rozmowy o pokoju z Putinem w wykonaniu Zełenskiego zapewne nie będą wyglądały tak, jak to my sobie wyobrażamy, to w końcu Zełenski. A co zabawne, wspomina on też teraz o konieczności dołączenia Białorusi do europejskiej rodziny. Podobno Zełenski ma przedstawić jakiś plan ofensywy na najbliższym posiedzeniu NATO. Możliwe, że atak w stronę Mińska byłby takim rzutem na taśmę, ewentualnie planem B, no bo ci mniej zaangażowani, powiedzmy, w tę wojnę ukraińską na zachodzie mogą się zwyczajnie w świecie po prostu teraz zwinąć, zostawiając komika z samymi wariatami. Także nawet jeżeli, powiedzmy, ma teraz negocjować, to i musi mieć coś przygotowanego w razie czego dla tych drugich. W sumie na tę chwilę ta sytuacja wygląda trochę podobnie jak przed tą charkowską ofensywą z 22. Tam też mieliśmy taki w zasadzie rozpaczliwiec trochę, który akurat się udał, co pozwoliło pociągnąć tę wojnę na następne 2 lata. Białoruś to byłby jednak dużo większy sukces niż kilka wiosek pod Charkowem, nawet jak tych wiosek było dużo, więc podejrzewam, że w tym gronie szurniętych no nie będą mogli odpuścić sobie ataku na Białoruś, nawet jakby to miała być ostatnia rzecz, jaką zrobią. Przy okazji z czeluści wyszedł Ponomarew, to ten typ od Legionu Wolnej Rosji, prosić NATO o pomoc w załatwieniu Putina, no tak prosto z mostu. Zresztą On o tej opcji mówi już od dawna. Zastanawiam się, jak ci wszyscy obrońcy demokracji uzasadniają sobie popieranie człowieka, który to zresztą stworzył już nawet rząd na uchodźstwie, którego jedynym programem politycznym jest zabijanie wszystkich członków rosyjskiej biurokracji, a to są tysiące, jak nie miliony osób. A powód praktyczny jest oczywiście prosty. Zachód, ze szczególnym uwzględnieniem Wielkiej Brytanii, coraz bardziej stawia na terroryzm w Rosji, a ten człowiek jest w stanie to zapewnić. Co to ma osiągnąć, to ja jednak nie wiem. Kiedyś było u nas takie powiedzenie pijany z nienawiści. Mam wrażenie, że Brytyjczyków właśnie dotknęła tego typu przypadłość. Rosja przekazała już oficjalną notę dyplomatyczną mówiącą o tym, że drony szpiegowskie krajów NATO latające nad Morzem Czarnym są już oficjalnie uznawane za cel wojskowy. Rosja ostatnio zestrzeliła jeden z tego typu pojazdów. Ten dokument ma potwierdzać, że to nie jest przypadek. Na tę chwilę bezzałogowce przestały latać, zaobserwowano jednak jeden statek załogowy. Wiadomo, zniszczenie takiego obiektu oznacza też zazwyczaj śmierć pilota, a to już jest dalej idąca eskalacja. No i to nie jest dron, co biorąc pod uwagę, jak drobiazgowa jest zazwyczaj rosyjska biurokracja, wydaje się na tę chwilę chyba wystarczać. Choć trzeba też powiedzieć, że te nowe samoloty nie zapuszczają się aż tak daleko jak te bezzałogowe, więc dane przez nie zebrane będą trochę mniej dokładne, no i są to już samoloty brytyjskie, nie amerykańskie. Brytole nadal, jak widać, nie zrezygnowali z Krymu, ale oni mają jednak dużo mniejszą kontrolę nad tym, co się na Ukrainie dzieje. Izrael zamierza, co ciekawe, przekazać broń na Ukrainę. Konkretnie to 8 baterii patriotów. Co tu się stanęło, to ja nie wiem. W końcu oni są w środku wojny, choć wcześniej wielu wojskowych krytykowało ten sprzęt, więc może im się on już nie przydaje po prostu. A może też zużyli do niego wszystkie rakiety, ich jakoś dużo nie było i liczą teraz może na jakiś zamiennik, który działa. Jednocześnie część wojsk izraelskich zaczęło się wycofywać ze strefy Gazy. W sumie skoro premier stwierdził, że Hamas został pokonany, to jest to logiczne. Na tę chwilę atakujący zamierzają podobno zostawić tam kilka posterunków, ale te na zachodnim brzegu, ale na tę chwilę ofensyw koniec, co w praktyce oznacza, że będziemy mieć ofensywę gdzie indziej. No prawdopodobnie jednak na teren Libanu. Jeżeli w ataku na Gazę brały najlepsze jednostki, no co by miało sens, no to byłyby one teraz potrzebne właśnie bardziej na północy. A jednak przed takimi bardziej intensywnymi akcjami, no to trzeba dać jeszcze żołnierzom odpocząć.
W Ameryce mieliśmy debatę prezydencką, oczywiście. Trump kontra Biden. Wiedziałem, że Sleepy Joe jest w tragicznym już stanie, ale i tak jestem zaskoczony. Przede wszystkim tym, że odważył się na używanie bluzgów w stosunku do swojego kontrkandydata. To teoretycznie dorośli ludzie kandydujący o najważniejsze stanowiska w państwie, ale niektóre teksty w tej debacie no to mi przypominają moje czasy z gimnazjum. Co ciekawe, występ kandydata demokratów był tak tragiczny, że nawet sondaż przeprowadzony przez sprzyjającą mu telewizję CNN pokazał, że 2/3 osób uznało wyższość Trumpa. Zresztą to ta telewizja zorganizowała debatę, więc znając życie, Joe wiedział już wcześniej, jakie pytania będą mu zadawać, co sprawia, że cała jego porażka jest jeszcze bardziej spektakularna. Pojawiają się nawet głosy, że to czas, by prezydent wreszcie zszedł ze sceny i żeby kandydatem tej partii został ktoś inny. I na tę chwilę dołączyły się do tego również mainstreamowe media. A jak mainstreamowe media się do czegoś dołączają, to ja mam pewne obiekcje. Każdy, kto był w otoczeniu Bidena, na pewno wiedział, jak on wypadnie. To, że on nie ogarnia, było wiadomo od kilku lat. Teoretycznie przed wyborami powinna odbyć się debata prezydencka, ale teoretycznie prezydent powinien też przejść test sprawnościowy, by móc urzędować. Także jakby chcieli, to mogliby nie organizować debaty, nie działałoby to z korzyścią dla prezydenta, ale na pewno byłoby to lepsze niż wtopa, a tak jak mówię, oni o jego stanie zdrowia wiedzą. Więc teraz pytanie, co gdyby to był sposób na pozbycie się prezydenta? No bo on wadzi już i wielu osobom z jego, powiedzmy, środowiska, no ale partia zawsze wystawia na kandydata urzędującego prezydenta, chyba że kończy on drugą kadencję, więc jemu się to miejsce niejako należało z urzędu. Krytyka była zapewne widziana przez partię jako zdrada, no ale jak teraz wszyscy widzą, o co chodzi, no to mamy w końcu jakąś sensowną podkładkę. I o tym, że jest to zaplanowane, może też świadczyć chociażby fakt, jak zareagowały na to te media demokratyczne. No bo umówmy się, że on już tego typu wpadki zaliczał wiele razy, w zasadzie przy każdym swoim przemówieniu. Ale do tej pory jego zły stan zdrowia to była dezinformacja i teorie spiskowe. A teraz nagle wszyscy się obudzili? No ja nie sądzę. Dodatkowo jego sztab poinformował, że Biden szykuje się do kolejnej debaty. A o ile ktoś mógłby jeszcze uwierzyć, że jak Biden dostanie jakiegoś dopalacza w zadek, będzie znał pytania i miał zaprzyjaźnionego gospodarza, co go będzie ciągnął za język, że w takich warunkach da radę domęczyć coś na kształt debaty, no to teraz nie ma opcji, żeby ktokolwiek wierzył w powodzenie tego kolejnego starcia.
Jednym z powodów, dla których on w ogóle został tym prezydentem, była jego wyjątkowa nienawiść do Rosji i Putina. Ale wojna na Ukrainie wybuchła, Rosja nie upadła i na tę chwilę Stany Zjednoczone są przez niego umoczone w niekończącym się konflikcie, z którego nie mają nic. Natomiast na zbliżającym się wielkimi krokami konflikt z Iranem ma on wywalone. Zresztą żaden polityk nie zrobił przez te lata tyle dobrego dla Iranu, co właśnie Biden. A kto mógłby wejść na jego miejsce? Ano na przykład Hillary Clinton. I nie jest to bynajmniej nawet mój wymysł, tylko amerykańskiej prasy, a przynajmniej jej części. Ta kobieta ma wyjątkową żądzę władzy, już raz była kandydatką i to pomimo tego, że przegrała preelekcję. Ona i jej mąż to w sumie szara eminencja Partii Demokratycznej i niestraszne są im różne ciosy w plecy, podobnie w tyłku mają szerszy interes, w sumie kogokolwiek oprócz nich samych. Także jeżeli Biden miałby wylecieć, no to Clintonowa byłaby bardzo prawdopodobnym kandydatem na to stanowisko. A jeżeli wsadzenie Bidena na minę było celowe, no to to jest pierwsza wtedy kandydatka, jaka mi przychodzi do głowy. W Kenii prezydent wycofał się z zamiaru wprowadzenia nowych podatków w zamian za zaprzestanie protestów. Pytanie, skąd on weźmie teraz pieniądze na spłatę długów zaciągniętych u IMF-u. Choć ze względów strategicznych bardzo możliwe, że wujo sam mógłby coś z tymi długami zrobić. W końcu parę miliardów to niewielka cena w zamian za utrzymanie łańcucha dostaw na Bliski Wschód. W każdym bądź razie protesty można uznać za częściowy sukces. Ja osobiście bym mu nie wierzył w spełnienie tych obietnic, ale z drugiej strony dalsza eskalacja mogłaby grozić wojną domową. A ja Kenijczykiem nie jestem, więc aż tak bardzo w tych sprawach nie siedzę. Natomiast sprawy mają się teraz również w Azerbejdżanie, bo prezydent kraju odwołał parlament i zwołał przedterminowe wybory. Mam wrażenie, że teraz w żadnym kraju kadencji nie trwają do końca. Pytanie tylko, czemu to zrobił. Spotkałem się z teorią, że w czasie tych wyborów mają być po raz pierwszy wyłonione władze na byłym terytorium Górskiego Karabachu. Tylko dlaczego miałoby na tym aż tak bardzo zależeć władzom azerskim, skoro i tak go kontrolują? Kraj ten dogaduje się z większością światowych graczy, co nie oznacza, że któryś z tych graczy nie chciałby zapewnić sobie w nim troszkę większych wpływów. My wszystkiego nie widzimy, ale wiemy, że Alijew to jest dosyć inteligentny typ i jeżeli otrzymał doniesienia o jakichś dziwnych działaniach za jego plecami, no to raczej nie będzie czekał na próbę zamachu stanu, tylko właśnie będzie próbował zrobić coś z tym zawczasu.
A propos dziwnych działań za plecami, w Kanadzie wybuchł skandal związany jeszcze z niesławną ewakuacją z Kabulu. Otóż ówczesny minister obrony Kanady, Harjit Sajjan, kazał kanadyjskim oddziałom specjalnym ewakuować z Kabulu tamtejszych Sikhów. W czym problem? Otóż nie byli oni obywatelami Kanady, a otrzymali pierwszeństwo. Co więcej, m.in. przez wzięcie dodatkowych pasażerów, Kanadyjczycy z Afganistanu nie zdążyli ewakuować wszystkich swoich obywateli. A rzeczony minister obrony sam jest Sikhem. Innymi słowy, wziął interes swojej grupy religijnej ponad interes państwa, w którym żyje. Skądś ja to znam? A że była to w Indiach jedna z najbardziej proeuropejskich grup, to i na zachodzie Sikhowie stanowią nieproporcjonalną grupę przybyszów z Indii, w Polsce gdzie 1/3. Dodatkowo duża część z nich jest agresywnie nastawiona wobec samych Indii, a wielu wspiera ruchy separatystyczne w ich rodzinnym stanie Pendżab, co oczywiście doprowadza do spięć z tym krajem, szczególnie właśnie w Kanadzie, gdzie jest ich najwięcej. Tak na marginesie chciałbym powiedzieć coś o sytuacji, jaka się w czwartek wydarzyła u nas w polityce, mianowicie założenie ruchu Tak dla rozwoju przez Horałę i Matysiak, posła z PiSu i posłanki z Razem. Połowie Polski się od tego styki w głowach, mam wrażenie, poprzepalały, a jest to w sumie jedna z niewielu dobrych wiadomości, jaką ostatnio usłyszałem, jeśli chodzi o polską politykę. Bo celem organizacji ma być postawienie centralnego portu komunikacyjnego plus sieci szybkich kolei. Infrastruktura transportowa jest dla naszego kraju kluczowa i to niezależnie z jakiej partii jesteśmy. Bo u nas mam wrażenie, że zanikło takie pojęcie jak dobro publiczne. Ostatnimi projektami, które miały znamiona właśnie takich ponadpartyjnych, to mam wrażenie było wejście do NATO i Unii. A to już było ładnych parę lat temu. Zresztą na tę chwilę pani Matysiak została nawet wyrzucona z partii, choć nie złamała żadnego regulaminu ani nic, po prostu zadała się z tym złym pisiorem. Chcemy czy nie, to na PiS głosuje 1/3 kraju, więc tu się nie da nie rozmawiać. Tego typu podejście to jest w tej chwili największa choroba tocząca zachodnie społeczeństwa, co jest o tyle ironiczne, że to podobno społeczeństwa demokratyczne, a podstawową cechą demokracji, tak w teorii przynajmniej, no jest poszanowanie dla poglądów drugiej strony.
Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. Wesprzeć możecie mnie też przy użyciu serwisu Buy Coffee, link w przypiętym komentarzu. A jeśli macie własne przemyślenia, no to komentarze są wasze. Dziękuję.